Drodzy Państwo, jest sam środek zimy. Za oknami zimno, ciemno, ponuro. No i tak naprawdę jeszcze nie myślimy o tym, że za chwilę zacznie się sezon na śluby, tak, proszę Państwa? Po walentynkach, kiedy to większość osób, które miało się zaręczyć, się zaręczy, no terminy ślubów zbliżają się wielkimi krokami. Sezon ślubny zaczyna się raczej tak, jak wszyscy wiecie, maj, czerwiec, lipiec, wakacje, no wrzesień, październik. Więc, drodzy Państwo, zapewniam Was, jest to ostatni moment, aby zacząć zastanawiać się nad wyborem kogo? Osoby, która sprawi, że nasze wspomnienia będą wieczne. Fotografa. Dlatego w naszym studiu jest pan Karol Setlak. Witaj, Karolu.
Witam serdecznie.
Fotograf, zajmujący się właśnie dokumentowaniem tego najważniejszego dnia w życiu każdej zakochanej pary. Dla wielu osób jest to naprawdę najważniejszy dzień w życiu. Powiedz mi, Karolu, na co musimy zwrócić uwagę, decydując się na wybór fotografa i wybór metody, w jaką chcemy być fotografowani? Jakie są to najczęstsze pytania, które ci są zadawane?
Przede wszystkim podczas pierwszej rozmowy wiele, wiele par zadaje nam pytanie, czy to już jest ten czas, że powinniśmy zabukować fotografa, zarezerwować sobie termin. Każda para musi odpowiedzieć sobie właśnie na to pytanie, kiedy zacznie szukać fotografa. Im wcześniej, tym lepiej.
Tym bezpieczniej, prawda?
Bezpieczniej i im wcześniej zaczniemy szukać fotografa, tym jest to bardziej prawdopodobne, że znajdziemy to, czego szukamy i zdobędziemy ten produkt jedyny, wymarzony.
No właśnie.
Bardzo często nasi klienci pytają nas, czy robimy również sesje przedślubne. Nazywamy te sesje bardzo często sesjami zaręczynowymi. Są to sesje, podczas której młoda para może poczuć się swobodnie przede wszystkim przed obiektywem, przed aparatem i przetestować samych siebie, jak będą wyglądali, jak będą czuli się podczas dnia ślubu.
W godzinie 0. Mhm.
Poza tym pozostają przepiękne wspomnienia, które bardzo często nasi klienci wykorzystują podczas tworzenia jednego z naszych produktów. Jest to na przykład guestbook.
Mhm.
I wykorzystujemy z takiej sesji zdjęcia w takiej książce, gdzie państwo młodzi, stawiając ten guestbook na recepcji podczas zabawy weselnej, goście mogą zostawić nam wpisy i jakiekolwiek dedykacje.
Mhm. Aha. No to bardzo piękne. A w jaki sposób można takie zdjęcia dostać? Także na płycie w formie elektronicznej?
Jeżeli chodzi o sesje ślubne, z reguły dostarczamy takie zdjęcia w formie elektronicznej na nośniku USB, ponieważ płyta kompaktowa niestety ma ograniczoną żywotność.
Mhm. Mhm.
Dzisiejsza technologia poszła do tyle do przodu, że na zwykłym flash drive możemy zmieścić dużo więcej zdjęć.
Mhm.
W naszym przypadku nasze studio oferuje naszym klientom zdjęcia w dwóch formatach. Są to zdjęcia, które dostajecie z logo i te zdjęcia para może sobie na przykład zrobić post na Facebooku, na różnych stronach social media.
Mhm. Tak. Mhm. No tak, może to wykorzystać szybko, nie musi tego wszystkiego przekładać, zgrywać i tak dalej, prawda? Wychodzi to łatwiej, szybciej.
Absolutnie. I druga rzecz, drugi folder to są zdjęcia high resolution.
Mhm.
I to jest kolejna rzecz, na którą państwo młodzi, przyszli młodzi powinni zwrócić uwagę, czy chcą mieć zdjęcia high resolution i nie wszyscy fotografowie od początku oferują takie zdjęcia.
Mhm.
Czasami jest to coś, co dodatkowo należy sobie wykupić.
Tak.
I jest wiele czynników, które budują pakiet ślubny i na to państwo musicie zwrócić uwagę przy wyborze fotografa, co staje się częścią pakietu ślubnego.
I przeczytać sobie wszystko bardzo dokładnie. Mhm. A jeżeli chodzi jeszcze o te zdjęcia w bardzo dobrej jakości, to czy warto zdecydować się na retusz? I czy w ogóle one są automatycznie retuszowane, takie zdjęcia? Bo to chyba...
W naszym przypadku, jeżeli chodzi o moje studio, wszystkie zdjęcia, przez które przechodzę i dostarczam do naszych klientów, jeżeli przechodzą zdjęcia przez selekcję i my tworzymy pierwszy wybór zdjęć.
Mhm. Aha, wy tworzycie pierwszy, czyli wy wybieracie pierwsze te, które wiecie, że są okej.
Tak. Pierwszy batch jest wyborem, gdzie my wybieramy najlepsze zdjęcia, najlepsze ujęcia i to są zdjęcia, które klient widzi po raz pierwszy po pierwszej selekcji.
Aha. Mhm, tak. Mhm.
Nie chcemy zalewać klientów 5000 zdjęć.
No właśnie, ile zazwyczaj się robi w czasie takiego ślubu, dajmy na to?
Jeżeli mamy podczas ślubu dwóch fotografów, jesteśmy w stanie przynieść z całego materiału około 5000 zdjęć.
Mhm.
To jest bardzo dużo, aczkolwiek lepiej mieć zdjęcia, z których możemy coś wybrać i wybrać właśnie to jedno jedyne, które będzie właśnie stwierdzało ten moment, ponieważ nie możemy się ograniczyć do czegoś takiego, że zrobimy 300 zdjęć i będziemy chcieli państwa młodych zadowolić dwoma jakimiś zdjęciami, które są w jakiś tam sposób dobre.
Okej, jest. Mhm. I będzie wisiało na ścianie. Nie do, tak, da.
Szukamy perfekcyjnego zdjęcia, które po 20 latach przypomni nam ten moment, to szaleństwo, które było podczas dnia ślubu.
Piękne. Powiedz mi, Karol, jak wygląda takie przygotowanie do sesji przedślubnej, sesji narzeczeńskiej? Jak wygląda przygotowywanie pomysłu na to? Bo bardzo często myślę, że są ludzie, którzy przychodzą, mówią, chcemy zrobić taką sesję, ale no wie pan, my nie mamy zielonego pojęcia, jak to zrobić. Bo wszyscy mają tak samo, my chcemy inaczej, ale nie wiemy jak.
Może zacznę od tego, jak spotykam się z moimi klientami po raz pierwszy, ustalamy pewne fakty, co chcemy zrobić i jak chcemy to zrobić. Każda para jest inna. Nie oszukujmy się, każdy szuka czegoś indywidualnego, czegoś, co może reprezentować tą parę i dlatego staramy się wyciągnąć z tych par, z którymi współpracujemy, te momenty, które łączą ich razem, te momenty, które tworzą coś nowego.
Mhm. To jak sesja psychoterapeutyczna, powiem szczerze.
W pewien sposób tak.
Coś w tym jest, naprawdę.
Dlatego pytamy się naszych klientów, jakie mają zainteresowania, jakie mają hobby, czy są jakieś szczególne miejsca, które łączą ich razem.
Są ważne dla nich, prawda? Jako para. Aha.
Niektórzy ludzie chcą być fotografowani na tle kwiatów, drzew, lubią przyrodę. Z takimi ludźmi spędzamy czas w parku.
Mhm.
Inni chcą być fotografowani w mieście, lubią samochody, lubią otoczenie miasta, industrialne, tak jest.
Tak. Industrialne. <laughs>
I tacy ludzie nawet czasami pytają, czy my byśmy byli w stanie fotografować w garażu.
Tak.
Absolutnie tak.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce, jeżeli to będzie reprezentowało osobę tą na zdjęciu, jak najbardziej staramy się sprostać wymaganiom klientów.
Mhm. Ale sami też proponujecie coś sami.
Szukamy tego. Absolutnie proponujemy. Wiele ludzi przychodzi do nas, co mamy robić, ale chcą mieć piękne zdjęcia, więc dajemy im opcję.
Bez pomysłu. Mhm. Kiedy lepiej zrobić sesję przed ślubem, czyli tą taką już w sukience, w garniturze, we wszystkim. Czy zrobić to przed ceremonią, czy po? Jak sugerujesz? Bo są zdania podzielone.
Jeżeli para młoda decyduje się na zrobienie sesji podczas dnia ślubu, jest to związane ze stresem, jest to związane z gwałtownością momentu i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy chcą zrobić to jak najlepiej.
Mhm.
Każdy szuka tego pięknego ujęcia, tego pięknego momentu, ale musimy pamiętać o tym, że państwo młodzi zwykle są zestresowani. Dzień się toczy, trzeba jechać na recepcję i tak dalej, i tak dalej.
Zegar tyka.
Więc dobrym momentem jest na ustawienie takiej sesji po dniu ślubu.
Kiedy?
To nie musi być niedziela, ponieważ w niedzielę bardzo często ludzie są zmęczeni.
Mhm. Mhm. I nie wyglądają najlepiej, powiedzmy sobie szczerze.
Może być to tydzień po ślubie, może być to 2 tygodnie po ślubie.
Aha.
I bardzo często to jest kolejna opcja, którą nasze studio oferuje naszym klientom. Pary, które decydują się na taką sesję po ślubie w inny dzień, mają więcej swobody.
Mhm.
Są bardziej otwarci, są bardziej promieniści, nie denerwują się przede wszystkim. Wtedy mamy też więcej czasu na to, żeby coś zaplanować, żeby coś zrobić.
Bardzo często jest tak, że makijaż, który panny młode robią do kościoła, to może być zupełnie inny makijaż niż ten, który zrobimy podczas sesji, która jest, dajmy na to, na zewnątrz, prawda? Jest inne oświetlenie, to też musimy na to zwrócić uwagę. Jak się ubierzemy, jak się umalujemy, jak się uczeszemy, ma tak.
Ma bardzo duży wpływ, jak będzie wychodzić panna młoda na zdjęciach.
No więc właśnie. I tutaj pytanie właśnie, czy decydować się na mocniejszy makijaż, czy raczej tak jak zazwyczaj się sugeruje, taki bardzo delikatny, prawie nie. Jak ze strony fotografa to wygląda?
To znaczy, jeżeli chodzi o makijaż w dniu ślubu, zdecydowanie zalecałbym makijaż, który będzie w stanie pokryć jakieś niedoskonałości i chcemy wyglądać jak najpiękniej.
Mhm. Niedoskonałości.
Każda panna młoda chce w tym dniu być tą jedną, jedyną. Dlatego fotografii ślubnej oraz rozmowy z fotografem powinno być również jaki makijaż.
Mhm.
A makijaż powinien być dobrany do sukni, makijaż powinien być dobrany do tego, jakie będziemy mieć kwiaty, czy nasze bridal party, czyli część orszaku ślubnego będzie w odpowiednich kolorach.
No właśnie. Mhm. W kolorach odpowiednich.
Wszystko powinno być w miarę stonowane i współgrać.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek panna młoda powinna pamiętać również o tym i rozmawiając z makijażystką, Wspomnieć, iż te zdjęcia, które będziemy my robić jako fotografowie, będą reprezentować jej twarz i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc makijaż powinien być na tyle mocny, aby podczas kiedy używamy na przykład świateł studyjnych czy świateł flashowych, ta skóra była nadal matowa.
Mhm. Tak, ta skóra była zmatowiona. Mhm.
Jeżeli nasza skóra będzie się świecić, jeżeli nie będzie matowa, no to będziemy widzieć białe plamy i nieprzyjemne, nieprzyjemne miejsca na ślubie.
Mhm. Wszystkie nie... Okej. I będziemy wyglądać, drogie panie, jakbyśmy były spocone, no powiedzmy sobie szczerze, no.
Dokładnie tak. I szczególnie jeżeli mamy ślub podczas lata.
Mhm.
Pogoda tutaj, szczególnie w New England, wiecie Państwo, że mamy bardzo dużo humidu, więc to ma bardzo duży wpływ również, więc z tego, co wiem z doświadczenia, dużo makijażystek używa tak zwanych airbrush, więc pokrywają skórę różnymi środkami, które zapobiegają natłuszczaniu się i świeceniu się skóry, więc
<laughs> Nie sprzyja byciu matową. <laughs> Tak. Mhm. Tak. Świeceniu, no tak. Ach, takie drobnostki, o których my sobie nie zdając sprawy, możemy sprawić, że zdjęcia ślubne, które mają być naszą pamiątką na całe życie, nie będą nas w pełni zadowalać. Karolu, bardzo Ci dziękuję za wizytę w naszym studiu. Mam nadzieję, że rozwiałeś sporo wątpliwości, które szykujące się do ślubu młode pary mają, bądź ich rodziny. Dziękuję Ci bardzo.
dziękuję pięknie za wizytę. Wszystkich serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej www.karolsetlak.com. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania, serdecznie proszę o e-mail. Możecie wysłać mi e-mail na contact@karolsetlak.com bądź też kontakt telefoniczny 203 246 6251. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, Karol.